Jestem tłumaczką języka migowego i zatrudniono mnie na ślub, na którym pan młody był głuchy. Panna młoda przez sześć miesięcy potajemnie uczyła się języka migowego, aby zaskoczyć go przysięgą, którą mogłaby sama zamigać. Kiedy ceremonia się rozpoczęła, poprosiła mnie, abym stanęła z boku. Zamigała swoją przysięgę perfekcyjnie, a pan młody zaczął szlochać. Zamigał z powrotem, nauczyłaś się mojego języka dla mnie? Zamigała. Chciałam przemówić do twojego serca w języku, który zna najlepiej. W sali nie było ani jednego suchego oka. Na weselu panna młoda zaaranżowała, aby D J dodał migające światła zsynchronizowane z muzyką, aby jej mąż mógł czuć rytm poprzez wibracje i widzieć go poprzez światła. Mieli swój pierwszy taniec w sali zaprojektowanej wokół jego świata, a nie zmuszającej go do wejścia w jej. Byli tam głusi rodzice pana młodego, a jego matka powiedziała mi przez język migowy, że w ciągu trzydziestu lat życia jej syna żadna słysząca osoba nigdy nie włożyła tyle wysiłku, aby w pełni go włączyć. Powiedziała, że większość ludzi traktowała jego głuchotę jako coś do przezwyciężenia, ale ta panna młoda potraktowała ją jako coś do zaakceptowania. Ta para prowadzi teraz warsztaty, ucząc słyszących partnerów osób głuchych, jak niwelować lukę komunikacyjną z miłością zamiast frustracji. Pomogli ponad dwustu parom. Panna młoda powiedziała mi, że nauka języka migowego nie była poświęceniem, to był dar, ponieważ teraz mogła komunikować się z mężem w cudownych chwilach.